Na bezpieczne wakacje zaprasza firma Temar, właściciel ośrodka wypoczynkowego w Dąbiu oraz kompleksu w Kołatce.
Moi drodzy, krótka koszula, krótkie spodenki, a to dlatego, że oczywiście mamy wakacje. Witam serdecznie w kolejnym, trzecim już odcinku magazynu Bezpieczne Wakacje. A co będziemy mogli zobaczyć dzisiaj? Tak jak obiecywałem tydzień temu, będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda akcja ratunkowa Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, które właśnie czuwa tutaj nad jeziorem w Dąbiu. Za chwilę pokaz, a po pokazie kolejne atrakcje dzisiejszego odcinka. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, oczywiście z nami ekspert zawodowy, ratownik, pan Błażej, witam serdecznie.
Witam.
Panie Błażeju, proszę powiedzieć, co nasi telewidzowie za chwilę będą mogli zobaczyć, jaki to będzie pokaz?
Dzisiaj zobaczymy akcję ratunkową przeprowadzoną tutaj z moją grupą ratowników.
I co to będzie dokładnie, co się stanie?
Dzisiaj mamy w planie wywrotka na kajaku, czyli taka sytuacja, która może się zdarzyć na co dzień. Akcja ratunkowa z rzutką, akcja ratunkowa z kołem i akcja poza linkami, czyli dopłynięcie, wyciągnięcie, nakrycie kocem termicznym, no i przyjazd karetki pogotowia.
No właśnie, bo taka akcja to z reguły dość dużo działań, które trzeba po kolei odpowiednio rozpocząć. Wy się cały czas szkolicie. Dwie osoby będą tutaj ratowane dzisiaj z tego kajaka. Jak to będzie wyglądać? Czyli co? Niech pan jeszcze nam krok po kroku szybko, panie Błażeju, opowie, jak wygląda taka procedura od początku akcji ratunkowej.
Przede wszystkim, kiedy widzimy zagrożenie, musimy udzielić pomocy. I w tym przypadku ściągamy flagę białą, gdzie oznacza kąpiel dozwolona, wtedy my ją ściągamy, czyli ludzie powinni już wiedzieć, że trzeba wyjść z wody. Wbiegamy do motorówki, oczywiście mamy już pod sobą sprzęty podręczne, jak bojka, koło ratunkowe. W momencie już odpalenia motorówki ratownik ubiera na siebie szarfę z bojką ratunkową, drugi go asekuruje. Podpływamy do osoby tonącej i wtedy robimy wyskok. To jest wyskok desantowy używany przez nurków, przez różne służby ratunkowe, gdzie wyskakujemy do wody, żeby wpaść w to lustro, żeby szybko wynurzyć się i dopłynąć do osoby poszkodowanej. No i wyciągamy, holujemy ją do motorówki. Będzie można zobaczyć sposób wyciągania tą osobę poszkodowaną na łódkę, bo naprawdę to nie jest takie, że ona sama wchodzi, tylko my musimy ją wsadzić na tą.
Czyli nie jest to wcale łatwe, to się mogłoby wydawać, ale jednak ciężar osoby wyciągniętej z wody już jest taki normalny jak na powierzchni, to trzeba się troszeczkę namęczyć, tak?
No i przede wszystkim trzeba asekurować tą osobę, cały czas na nią spoglądać, czy nie ma zaburzonego oddechu, czy nie trzeba udzielić jej pierwszej już pomocy, typowo z resuscytacją do ożywienia i krążenia oddechowego.
No właśnie, moi drodzy, jeżeli chodzi o pierwszą pomoc, od razu zapowiem, w następnym odcinku będziemy mogli zobaczyć taki podstawowy kurs pierwszej pomocy, właśnie jak udzielać tej pomocy w czasie sytuacji awaryjnych. Będą Państwo mogli takich podstawowych rzeczy się nauczyć, ale to za tydzień. A za chwilę zobaczymy, jak właśnie ratownicy tutaj z Dąbia, zawodowi ratownicy Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego radzą sobie w sytuacjach kryzysowych. Panie Błażeju, w takim razie co? Zaczynamy.
Do dzieła.
Do dzieła.
Do dzieła.
Zapraszamy serdecznie.
Już zaczynamy zaraz skakać. Przejmij ster. Przejmij ster. Dobra, jest, czekaj, skacz pierwszy, Maniek. Czekaj, jest, trzymaj się, trzymaj się.
Bok bardziej!
Odpędź. Dobra, skacz, Maniek, skacz, skacz. Trzymaj się, trzymaj się.
Jestem ratownikiem, pomogę ci.
Dobra, spoko. Trzymaj. Dobra, trzymaj.
Czekaj, czekaj chwilę.
Rękę. Chodź tutaj.
Weź tak po mnie.
Ręką. Podaj rękę.
Bo tak się tu.
Daj mi tu rękę.
Daj drugą.
Połóż tu rękę jedną. Drugą.
I drugi tam chodzi.
Nie, to działa. Połóż rękę. Dobra. Ręka jedna na skrzyż. Dawaj za fontanną. Uwaga. Trzymamy się.
Luźno, luźno, luźno.
Puść, puść ręce, puść ręce.
Się pokrywa tak
Wciągaj, wciągaj. Mamy pomóc. Wciągam go. Wciągaj. Wciągamy. Puść ten Wojtek. Puść wodę. Wciągamy się. Wciągamy, wciągamy. Połóż teraz. Teraz kręć go przez wodę. Nogi do góry. Połóż. Kasia, weź tu ręce podłóż. Sekuruj go. Podłóż ręce i trzymaj go. Wszystko w porządku? Tak. Weź go tutaj z drugiej strony. Też go przy kolegi. Drugą. Kolega, weź mu tak nogi trzyma. Tak, trzymaj mu tak nogi. Po to jesteśmy tutaj, żeby wyciągać ludzi. Osoba poszkodowana, którą tu widzimy na dole, bawiła się z kolegą na kajaku. W momencie wywrotki musieliśmy udzielić pomocy, kapoki nie zadziałały. Osoba wracająca z powrotem tutaj przez nas, holowaną już na pomoc, straciła przytomność i zrobiliśmy czynności, które prowadziły do wyniesienia ją na pomoście, unieruchomienia i postawienia w pozycji przeciwwstrząsowej. Ta pozycja przeciwwstrząsowa jest po to, żeby nie było wstrząsu mózgu, bo osoba straciła przytomność i teraz czekamy na przyjazd karetki pogotowia i przejęcie go przez służby ratownicze.
Moi drodzy, tak mi się spodobał pokaz ratowników z Ochotniczego Wodnego Pogotowia Ratunkowego, że postanowiłem, że przez chwilę też popilnuję kąpiących się tutaj nad jeziorem w Dąbiu. Mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie.
Woo! Klasyka, proszę Państwa! I to był bezpieczny skok na główkę. Zapraszam na kolejne odcinki magazynu Bezpieczne Wakacje.
Na bezpieczne wakacje zaprasza firma Temar, właściciel ośrodka wypoczynkowego w Dąbiu oraz kompleksu w Kołatce.